Kto mnie słyszał? Jakim cudem chłop mnie słyszał niby? Oczywiście nie umierając. O, tu dwóch ich nagle biega. Przez przypadek w światło trafiłem. Nie wierzę. No nie wierzę, tak, ta gra mnie zaczyna stresować. Nie wiem, mrówków, mrówków ich się zebrało. O, znowu się drzwiami bawią. No nie, czemu te broń są tak niecelne? No stoję w miejscu i tak nie trafiam. <laughs> Siema, gram sobie w Intravenous i z tego co widziałem zostały nam dwie misje, ta i następna. I mam nadzieję je zrobić jeszcze na tym odcinku. I myślę, że zaczniemy sobie na spokojnie, e, ubijając tego pana łysego tutaj siedzącego za kamerą. O, proszę bardzo. Tam jest jeszcze jeden pan, ale on, on niestety ma, ma latarkę. Znaczy ma kamerę, bardziej chodzi o kamerę. Ja tą kamerę bym ubił, ale chyba jak ubijam kamerę, to oni to widzą, coś takiego. Kto mnie słyszał? Jakim cudem chłop mnie słyszał niby? Nie wiem, ta gra ma czasami jakieś błędy życiowe, ale wiem, że dosłownie zostały mi dwie misje. Ja bardzo bym chciał je skończyć, tak w, w jakimś normalnie sensownym e, stopniu. Co jest? Czemu on tu przybiegł randomowo? Chciałbym je w jakiś taki sensowny e, sposób ugrać, żeby nie zajęło mi to oczywiście pięćdziesiąt godzin, to by było bardzo miłe. Dobra, zniszczmy stąd światło, on tu przy, powinien przybiec z tego, co mi się wydaje. Tu jest w ogóle jeszcze ziomek. Może on stąd przybiegł, to jest ten. Ale on chyba się stąd nie rusza niestety. A nie, idzie gdzieś do góry. I sobie tu staje. Dobra. Tu jeszcze pamiętam, że jeden biegał. Nie ma ich tu dużo na tej mapie, ale fajnie by było się ich wszystkich pozbyć. Na szczęście oni nie słyszą przez... <gasps> No nie! Jakiś jeden random mnie załatwił. Oj, trafiłem w ścianę i ten słyszał. Celność tych broni jest po prostu wyśmienita, bym powiedział. On się schował. On mnie tu chyba już widzi. A może nie? Może mnie nie widział. O, już jeden leci. Myślę, że najlepszym sposobem byłoby się dostać tam od góry, tak jak to robiłem na poprzednim odcinku, i się tam wszystkich pozbyć. Dobra, jestem w tym miejscu, mam poobijanych większość przeciwników, e, których tam widziałem. Jedynie co to muszę się teraz tam na lewo dostać jakimś cudem. Oczywiście nie umierając. O, tu dwóch ich nagle biega. On go teraz zobaczy, a ja będę miał szansę, żeby zrobić tak. A, widzicie, teraz ja bym się ich pozbył, bo oni, oni będą bardzo problematyczni, coś czuję. I teraz muszę do tego pana z kamerami się dostać, wziąć sobie kartę jego i grzecznie stąd wyjść. Ja mam jakąś broń, ja mam tylko pistolet i nóż. Okej, no nie najgorzej bym powiedział. Nie wiem, ktoś mnie zobaczył, że muzyka się nagle dziwna odpaliła, czy o co chodzi? Tak, chłopcy wszedł tam. Bo tu jest okno, ja go nie zauważyłem. No i w sumie tak skoro sobie chodzę tylko i zdycham co chwilę, to jeżeli podoba się tobie co robię, to zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia jakiejś solidnej łapki w górę, napisania pięknego komentarza. A ja przypnę oczywiście do niego serduszko i tu mamy czterdziestu typa nagle. No nie wiem, chyba ich przeczekać. Jeden sobie, nie, jeden sobie nie poszedł. Mamy tu zbrojownię, jestem koło zbrojowni i widzę tutaj bardzo fajną rzecz, czyli kamizelkę kuloodporną. Nie wierzę, trafiłem w ścianę nożem jakimś cudem. Udało mi się dostać do zbrojowni, tak! Biorę stąd wszystko. Robię to na głośno, mam dosyć. Mam jakąś, nie wiem, to chyba shotgun jest, tak mi się wydaje. A ja muszę iść chyba jeszcze bardziej na prawo. Przez przypadek w światło trafiłem, nie wierzę. Nienawidzę siebie, gdybym w światło nie trafił, to bym chłopa ubił bez problemu, ale oczywiście muszę być głupi i trafić random w światło. No nie wierzę, tak, ta gra mnie zaczyna stresować. A chłop to w sekundę przeszedł tą, tą rundę. Na masochiście też, przypomnę tylko. Nie wiem, oni mnie widzą z kilometra. Ich bronie są trzydzieści razy mocniejsze niż moje, są bardziej celne. Ja strzelam do jednej, jednej kamery dwadzieścia razy. Nie mam broni, mam tylko pistolet, a tu ich się zbiegło dwudziestu. A ten co robi z tymi drzwiami? Jakiś głupi? Dziwne, że oni tych kibli w sumie nie sprawdzają, ale bardzo się cieszę. Przeczekam to sobie jeszcze chwileczkę, a do, później dopiero podejdę do nich. Dobra, wszyscy sobie stąd poszli, <laughs> wszyscy się tu ustawili. Patrzcie, no to, nie wiem, mrówków, mrówków ich się zebrało. O, znowu się drzwiami bawią. Oh Holy shit, ja tu drzwi, przecież ja po prostu sobie przebiegłem tutaj, no tak. Zapomniałem o tym. Chłop się zdziwił, że zgaszone światło i poszedł zapalić. Dobra, pozbyłem się ich kil kilku stąd. Nie wiem, ja bym tu zostawił zgaszone światło. Teraz pytanie, czy ja dam radę przebiec sobie tędy do góry? Nawet dałem radę, nie jest najgorzej. Czy on usłyszy, jak zniesie tą kamerę? Jasne, że tak. Znaczy, może nie do końca usłyszał kamerę, a mógł usłyszeć y, po prostu ten. <clears throat> Dobra, jaką broń bym? Nie wiem, wziąłbym chyba tego shotguna, został przy nim. Tu jakich dużo się zrobiło? Czterech chłopa. Kurczę, nie wiem, czy ja nie chciałbym podejść szybko po ten, po kartę dostępu. Będzie łatwiej cokolwiek mi tutaj osiągnąć. Nie no, moja postać się zacięła i przestała strzelać. Nie wiem czemu, nie wiem czemu moja postać nie strzeliła. Mnie zastanawia tylko jedno. Jak niby jestem tak bardzo upośledzony, że nie miejąc kamizelki kuloodpornej na sobie, jestem w stanie wejść do środka, zabić połowę ludzi i wyjść, ale kiedy ją założę na siebie, to dostaję pierwsze lepsze bęcki od randoma. Jednak próbuję od tyłu wejść. No kurczę, tu dwóch ich stoi. Jak jeden się odwróci, to będzie dobrze, no. O, właśnie coś w tym stylu. Amunicja mi się powoli kończy, ale potrzebuję tylko dojść do tego pana, wziąć od niego kartę i mieć łatwy dostęp wszędzie. Dobra, szybki update. Ja widzę, że w tej grze tylko update'uję informacje. Eee, ja w ogóle chyba nie wiem, czy ja bym nie podszedł tędy na dół, nie? W sumie tu na dół to nie jest głupi pomysł. Dobra, jednak idziemy górą. Up, zdążył strzelić. No nie, czemu te broń są tak niecelne? No stoję w miejscu i tak nie trafiam. <laughs> Psychika mi siada. Z tego, co zauważyłem, to każdy z chłopów siedzących przy telewizorach to jest gość odpowiedzialny za zupełnie inne kamery. No i oczywiście, gdyby celność tych broni była na wysokim poziomie, wiecie, nie na zasadzie ja strzelam i nie mogę trafić, bo ten pocisk leci randomowo gdziekolwiek, nieważne czy stoję, biegam, tańczę czy kucam, no to ta gra y, byłaby dużo prostsza. A jeszcze jest największy mankament tego, że oni czasami potrafią randomowo strzelić. Ledwo się wychylasz i dostajesz automat strzała, tylko dlatego, bo chłop strzelił. Nie wiem, czy on, on się obsrał i mu broń wystrzeliła, czy o co chodzi, nie wiem. Ta gra jest tak bezsensowna, patrzcie to. Wbiegam przed lusterko, o, tym razem akurat się nie udało, bo chciałem to pokazać, ale wbiegam mu przed, przed okno i on automat strzela, nie? Wstaje i strzela. Ja rozumiem, że ja sobie wziąłem poziom trudności yy, masochista i ma być <laughs> jeszcze najgorzej, jeszcze dostałem bronią. Normalnie go zestrzeliwuję. Norma ja sobie wziąłem poziom trudności masochista, bo ej, to jest przecież tylko gra o strzelaniu, prawda? E, twelve is better than six też tylko się strzelało. Ale jakoś tam e, A I tych postaci nie było aż tak bardzo upośledzone w większości przypadków, że ja ledwo się wychylam i chłop automat dosłownie strzela. Nie wiem, chłop zrobił to na shotgunie, też spróbuję to zrobić na shotgunie. W najgorszym przypadku po prostu będę ją znowu powtarzać dwudziesty raz. Taka jest prawda. Nie wiem, szczerze, moim zdaniem przeciwnicy nie powinni mieć możliwości zestrzelenia mnie, kiedy ja ich też nie widzę, nie? Że jednak nie oszukujmy się, zakres ruchu w tej grze jest dosyć mały i nie widzę całej mapy, nieważne jaką broń wezmę. Chyba że snajperki inaczej faktycznie działają, chociaż no wątpię. W sumie nie, nie grałem jeszcze snajperką. No ale sam fakt, że no oni mnie widzą, kiedy są poza ekranem moim, co jest bezsensowne. I oni potrafią mnie nawet zestrzelić, jak ja jestem poza ekranem. To tak jakby, nie wiem, w Voidzie w Minecrafcie, nie wiem czemu to jest jedna gra, która mi przyszła do głowy, ale w Voidzie w Minecrafcie był stwór, który jest w stanie sobie tak randomowo wylecieć, znaczy nie, randomowo w nas plunąć i zabija nas automat, no i ciul. Tyle było z gry. O, i znowu sytuacja, ja go nie widzę, ale on już mnie widział, więc może strzelać. No i znowu robimy to oczywiście bez kewlara, bo mi się skończył. I to jest gościu, którego musimy chyba ubić, z tego co kojarzę. Exfiltrated. To nieźle. Ja teraz muszę wyjść stąd, a tędy przejdę jakoś? Oj, zdechłem. Automat. Ja muszę tam wejść i jeszcze wyjść, co najciekawsze. Wow, super misja na koniec. Chapeau bas. Ta gra w żaden, w żaden sensowny i konkretny sposób nie zachęciła mnie do tego, żebym kupił drugą część. Wow, to jestem pierwszy raz pod wrażeniem, że gra aż tak bardzo mnie zniechęciła do siebie. A to rzadkość, bo ja naprawdę gram we wszystko. Ja rozumiem, ale ty grasz na masochiście, więc ty masz ciężej. E, sam sobie tak wybrałeś. Ale to nie oznacza, że Mm, ja rozumiem, że jestem na jednego strzała, ja rozumiem, że to jest poziom trudności, który o, ma, ma być wymagający, okej, nie mam z tym problemu, ale mechaniki w tej grze są tak rozwalone, że ciężko jest cokolwiek ugrać tutaj. Sam fakt, że muszę na, na oko strzelać, na oślep do chłopa, bo on mnie widzi, a ja go nie. Jeszcze sam fakt, nie wiem, okno, którego się randomowo nie da przeskoczyć. Tak o, ktoś stwierdził, że postawi okno, przez które się nie da. Pomimo tego, że je rozwaliłem, nie mogę przez nie przeskoczyć, bo te okno akurat jest brzydkie i mi nie pozwala na to. Chłop otwiera drzwi i automat strzela. No, dlaczego? Dlaczego ta gra jest aż tak bardzo upośledzona pod wszystkimi względami? Niestety stąd kolega zniknął i to mnie troszeczkę obawia. A ja muszę dojść lekko niżej. Chyba dobrze idę. O, ja musiałbym tędy zejść na dół. Oj, oj, oj. It's a, it's a problem. Leciutki. Dobra, jeżeli nic mnie nie zaskoczy, ja wiem, że się zamknąłem na jakieś dwadzieścia tysięcy godzin i zobaczyć tylko dosłownie urywki tego, co tu się działo. Ale jeżeli w tej chwili nic mnie nie zaskoczy na zewnątrz, udało mi się przejść tą misję. I zostanie nam tylko jedna. Nie mam pojęcia, jak wygląda ta jedna, jak trudna jest. Mam nadzieję, że łatwiejsza od tej. Udało mi się. Ja cię kręcę. Combat i Carlis. trzydziestu pięciu wrogów było, osiemnastu zabiłem, czyli znowu większość. Ja tak mniej więcej połowę lub y, większość y, osób w, w, w danej lokacji ubijam. Bardzo się cieszę w sumie z tego powodu. Press any key, epilog, czyli koniec, dosłownie epilog to jest koniec, prolog to jest początek, jakby ktoś pytał w nomenklaturze książkowej przynajmniej. Kill everyone, czterdzieści dziewięć osób. W teorii do zrobienia. W teorii do zrobienia, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, może zabić ich jak kamera patrzy, a może jak nie patrzy, nie wiem, nie mam pojęcia. Tu jest kolejny, który widzi. Wielki brat patrzy niestety. Zabicie osiemnastu to jest wyczyn. Zabicie czterdziestu dziewięciu to już jest Kongo. Ciekawe, czy obalenie ich też się liczy jako zabicie. To w sumie bardzo interesujące, ale ja chcę się dostać do tego pokoju, bo widzę tutaj amunicję do mojego pistoletu. Dokładnie tak. Mam wentylację, która mnie pozwoli... Aha, wyjść stąd. Wyjść stąd innym wejściem, niestety. Ta noktowizja czasami jest przydatna, ja bym chciał się dostać do tego chłopa. Chyba że zrobię to po prostu na zasadzie strzału i tyle. Też jest taka opcja. I co, zabiłem go? A, chyba nie ma różnicy, jak go zabiję, tak szczerze. Tu chłop wszedł w ogóle. Ej, rzuć go, po co ty go niesiesz? Nie, no, że ja go nie trafiłem, to jest tragedia. Oh shit. Rozpoczynamy balet. Tu się teraz będzie działo, nie? Kosmos. Dobrze, że sobie karabin wziąłem z poprzedniej misji. Nie wstawaj. Górą nie przejdą, tylko pilnować, żeby tędy nie przeszli. No, w ten sposób, jakby nie patrzeć, też można pozabijać wrogów. No, nie oszukujmy się, no. Oni próbują mnie od góry zejść, tam jest w ogóle wejście. Możliwe, może jest tam wejście, nie sprawdzałem. Połowa, mniej więcej. Dobra, przejdźmy sobie tędy. I tu jest jakieś przejście. Nie, no oni mają okno co najwyżej. Mają okna i to tyle. A ja bym chciał się stąd wydostać, bo zawsze można by było inną stroną przejść. Dobra, skaczemy tu przez okno i tej strony teraz ich powybijamy lekko. Zostało już ich trochę ponad dwudziestu. Dobra, już mniej. Dobra, wchodzę tutaj, idę górem. Idę górem. To nie jest dobry pokój, ale zawsze jakiś. Ten kamerę chyba on ogarniał, więc tu mam raczej save point w miarę. Dobra, przejdźmy sobie obok niej. Jak ich zostanie jednego czy dwóch, to jeszcze do przeżycia. Leci kolejny górą. To jest fajne miejsce w sumie do y, walki z nimi, bo jest dużo takich, jakby to powiedzieć, zakamarków, takich skrętów, w których oni nie wykręcą zbyt dobrze, a ja mam na tym plusy, nie? Dobra, wskakujemy tu do pokoju. Teraz jest Kongo, jestem zestresowany, dlatego cały czas coś gadam. To jest dobry moment. Pamiętam, dlaczego Izaka nagrywałem, bo zawsze też byłem zestresowany, że przegram. Chociaż podczas gadania gram najgorzej, ale to chyba każdy. Gdzie mnie to doprowadzi? Do jakiegoś pomieszczenia. Przejdźmy sobie nim. Zostało mi do zabicia czternaście osób. Tu możemy się załadować, jeżeli chodzi o broń. W sumie zmienię sobie jakiś kałaszek, widzę. I'm not bleeding. No, ty akurat, kolego, nigdy nie będziesz krwawił. Idą górą, dwóch widziałem. Ale tragiczna ta broń, szczerze. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Jeden w prawo pobiegł. O nie, z shotguna mi zestrzelił randomowo. Nie wiem, ja chyba po prostu ich zacznę wystrzeliwać. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepsza opcja. Oj, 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 oj. Co tu się stało? Czemu ja tak bardzo nie trafiłem? I czemu moja postać biegać nie potrafi teraz? W sumie zrobienie Kongo na samym środku też nie jest głupim yy, pomysłem. Szkoda, że jestem na tej beznadziejnej pozycji. Mam jeszcze kevlar, o dziwo. I praktycznie wyrównałem już szanse. Teraz przydałoby się pójść w górę i tam też znaleźć jakieś takie dobre pomieszczenie, w którym będę mógł się chronić bardzo mocno. Nie jest, wydaje mi się, najgorzej. Bywało lepiej, bywało gorzej, prawda? Ale powoli do przodu i powoli do góry. Staram się iść, iść cały czas na górę, żeby tych z góry poubijać, nie? Ci z góry wydają mi się najbardziej niebezpieczni, ale mogę się mylić, może ci z dołu są jednak bardziej niebezpieczni od wszystkich. O, ci już idą do mnie. W sumie bardzo słaby bilans, czternaście kili, ale do, do odratowania. No jeszcze nie oberwałem ani razu, więc no jest szansa, że mi się uda. Jaka ta mapa jest ogromna, mam tylko czterdzieści dziewięć ludzi zabić. Dobra, postarajmy się pierw poubijać wszystkich od dołu jednak. I przydałoby się, o tu już są kolejni ludzie, co ciekawe. Dałoby się skoczyć po amunicję do mojego pistoletu. Tu jakich dużo, ale ja wiem w sumie, czemu tu jest ich tak dużo. Po pierwsze pewnie widzieli trupy, a po drugie, że ten, że... No nie! Pistolet mi się zablokował, nie mogę amunicji wziąć. Oni mnie zestrzelili randomowo. Szybka aktualizacja, zostało siedem osób do zabicia i mam nadzieję, że mi się to uda. Jestem tak spocony, jak dosłownie nigdy. Staram się ich znaleźć w ogóle. Teraz mi mniej więcej strzałka pokazuje, ale boję się, że randomowo gdzieś podejdę do okna i dostanę strzała. To, to tak mi przeraża. Niestety cały kevlar mi padł, a nie widziałem tutaj nigdzie, żebym mógł sobie nowy założyć. Ja cię kręcę. Jakie Kongo to jest w ogóle. Nie wyjdę stąd już. Ja chcę się tu dostać. Chłop mi po prostu wbiegł i tyle. Ale jest tu kevlar. Ja sobie pożyczę. Nowe, nowe strzałki mi dali. A, też ciekawe. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zostały pięć osób tylko do zabicia i mamy nowy kevlar. No oczywiście nadal jestem w stanie zdechnąć od jednego shotguna. Nowy kevlar jest lepszy niż zero kevlara. Tu biegają, patrzcie, dwóch chłopa tu jest. No ale to i tak zabraknie nam trzech. Hyc, hyc. Dobra, nie najgorzej, wejdę sobie. Jeszcze wyżej. Tu jest w ogóle ziomek jakiś. Na kamerach se siedzi i czeka na mnie. Not yet? A, bo to jest jakiś boss mafijny. Dobra, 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 rozumiem, rozumiem. Okej. Gdzieś na dole go wyminąłem. O, tędy to nawet nie przejdę. Dwóch zostało. Dobra, dwóch to nie muszę się jakoś bardzo obawiać, wydaje mi się. No ale po prostu no, trzeba uważać. Zwyczajnie muszę uważać i tyle. On gdzieś tu biega. Idzie górą. A tu jest tych dwóch. Dobra, widzę ich. No i łatwo. <laughs> Haha. Teraz nam pozostanie tylko iść tamtego ubić. Kill the Akopilibliminments. W końcu, w końcu będę mógł przestać grać w tą bezsensownie zbudowaną grę. Znaczy, przyjemnie się grało, powiem szczerze. Fajna fabuła, ale jakoś tak te mechaniki, te... <laughs> Moim zdaniem to jest niedopracowana mechanika. Tak niedopracowane te mechaniki, ajajaj. O, a to nie jest ziomek, który nam sprzedawał broń? You must really enjoy pain. Finish the game on masochist. No, ja jestem bardzo upośledzony niestety. No i cóż, było miło, ale się skończyło. Ciekawa seria, ciekawa gra. Mechaniki trochę denerwujące, ale nie powiedziałbym, że gra jest całkowicie skreślona. Do dwójki mnie nie przekonała, więc raczej nie ogram. No to w sumie chyba tyle. Cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się.